Panie Marszałku, Panowie Ministrowie, Panie Premierze. Padło tutaj przynajmniej kilka razy pytanie, dlaczego w takim trybie debatujemy nad tym wnioskiem o referendum, dlaczego w ogóle powstał problem podwyższenia wieku emerytalnego, bardzo często nazywanego na tej sali reformą. Powiedzmy sobie szczerze, to żadna reforma nie jest. To jest brutalne skrócenie czasu pobierania emerytury. Trudno więc to nazwać reformą. Szanowni Państwo, prawdziwym powodem tego, że pan premier Tusk zapowiedział podwyższenie wieku emerytalnego w swoim exposé jednym zdaniem, a teraz forsuje to podwyższenie w takim trybie i w takim tempie, miesięczne konsultacje, następnie tylko dwa miesiące, żeby parlament to rozwiązanie przyjął, jest uzyskanie glejtu dla rynków finansowych, że Polska będzie spłacała swoje długi i regulowała odsetki od tych długów regularnie, bez zbędnej zwłoki. To jest właśnie potrzeba takiego glejtu dla rynków finansowych, żeby były spokojne, że jak to ujął pan premier Kaczyński, Polskę w dalszym ciągu można spokojnie doić. I za to mają zapłacić ci zwykli ludzie ze swoich płytkich kieszeni. To jest istota i sens tej reformy. Nikt mi nie powie, że pan premier Tusk chce zadbać o to, żeby za dwadzieścia trzydzieści lat system emerytalny był wypłacalny. Pan premier Tusk w takich kategoriach nie myśli i przez pięć lat rządzenia to nam dzień po dniu udowadniał, że nie myśli w takich kategoriach. Szanowni Państwo, jeżeli chcemy poprawić sytuację systemu emerytalnego, to naprawdę powinniśmy się zająć przede wszystkim poprawą ściągalności składki ubezpieczeniowej. Dlaczego tak jest, że przechodzimy do porządku dziennego nad takim oto faktem, że wszyscy, którzy otrzymują wynagrodzenia powyżej dwóch i pół średniej krajowej, od tej nadwyżki nie odprowadzają żadnej składki emerytalnej? Dlaczego przechodzimy do porządku dziennego nad faktem, że prezes jednego czy drugiego banku, prezes towarzystwa emerytalnego już w lutym od swojego wynagrodzenia nie płaci żadnej składki na ubezpieczenia społeczne? Jeżeli byśmy to wszystko policzyli i zlikwidowali ten przywilej, ten gigantyczny przywilej, to już pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku do systemu ubezpieczeniowego wpłynęłoby sześć miliardów złotych więcej. Dlaczego nad tym przechodzimy do porządku dziennego?
Dlaczego przechodzimy do porządku dziennego nad taką ilością umów śmieciowych, w dużej części nieozusowanych, przepraszam za to sformułowanie, bo nie ma ono wiele wspólnego z językiem polskim, ale tak to jest, no nie odprowadza się od tych umów składek zusowskich. To są kolejne miliardy złotych, których nie ma w systemie. I dlatego musimy domagać się od zwykłych ludzi, aby pracowali dłużej i krócej pobierali emerytury. Proszę Państwa, dlaczego przechodzimy do porządku dziennego na tym, co się dzieje w, w otwartych funduszach emerytalnych? Otóż do tej pory państwo polskie, chcąc sfinansować ten świetny pomysł z dziewięćdziesiątego ósmego roku, zaciągnęło dwieście sześćdziesiąt miliardów zobowiązań. Po prostu pożyczyło te pieniądze, żeby przekazać je do O F E. A popatrzcie sobie na aktywa O F E, to jest dwieście trzydzieści miliardów. A więc pożyczyliśmy jako państwo dwieście sześćdziesiąt, to są dane na koniec dwa tysiące dziesiątego roku, ta zabawa dalej trwa, a aktywa O F E mają dwieście trzydzieści. Już z tego prostego rachunku wynika, że wyjechało trzydzieści miliardów. Wyjechało. Pożyczonych przez Polskę z ogromnym trudem pieniędzy, od których płacimy odsetki. I ten system w mniejszej formie chcemy w dalszym ciągu kontynuować. Proszę Państwa, to parę tylko rzeczy, o których tutaj nikt się nawet nie zająknął. Ponieważ chcę zabrać jeszcze głos pan profesor Żyżyński, to nie będę tej argumentacji już dalej ciągnął, ale można by tak jeszcze długo. Dziękuję bardzo.